Cześć, witam się z Wami serdecznie. Dzisiaj przychodzę z zamówieniem Avon z katalogu numer pięć i nie tylko, bo z katalogu numer cztery również. Mam tutaj dość um, spory karton. Słuchajcie, zamówiłam też troszeczkę ubraniówki, znaczy w sumie jeden ciuch i jedną torebkę, bo mimo iż nieraz się zraziłam do tych ciuchów, chyba jeszcze nic mi się nie przypasowało oprócz chyba trampek, e, to no chciałam sprawdzić, chciałam sprawdzić, a też brakowało mi, wiecie, do jakiegoś, do jakiejś tam kwoty musiałam dobić, więc sobie coś zamówiłam, najwyżej zwrócę, nie ma problemu. Zacznę od torebki. Torebka od razu mnie zawiodła, jak tylko ją wyciągnęłam z opakowania. Kosztowała chyba dwadzieścia cztery funty, albo dwadzieścia dwa, coś takiego. Wygląda ona tak. Czarna torba, te ym, rączki były tak zagięte w dół i one troszeczkę są, widzicie, odkształcone właśnie w tym kierunku, w dół, co też trochę mi się nie podoba, to jest raz. Dwa, to jest jakość tej skóry, to, to jest w ogóle z Lipsy London, czyli niby firmowa, jakby wiecie, nie Avonowa, tylko firmowa od Lipsy, ale ta skóra jest taka sztuczna. O, tu Sebastian będzie pokazywał bańki. No, bańki pokazujesz, synku, tak? Czysty jesteś? Możesz się przywitać? <laughs> Chodź. Nie, nie, dobra, nie, nie chcę. Więc wracając do torebki, taka skórka właśnie bardzo sztuczna i nie podoba mi się ta skóra. Jest fajnie, że jest dość sztywna, nie jest taka, wiecie, że zaraz się poprzeciera czy coś. No ale szału nie ma, no to torebkę to na pewno zwrócę, zresztą raczej nie miałam zamiaru jej zostawiać, chociaż miałam nadzieję, że może być taka fajna i, i że to będzie bardziej taka skóra, wiecie, no mm, bliżej ku prawdziwej, <laughs> nie wiem jak to powiedzieć, no w każdym bądź razie. Odkładamy torebkę na bok, ona była tutaj w papierach, wywalamy te papiery. Słuchajcie, kolejną rzeczą właśnie z ubraniówki, a nie mam jeszcze stanik, to są dżinsy. Dżinsy kosztowały dziewiętnaście funtów. Myślę sobie, a spróbuję. Jak będą fajne, to sobie je zostawię. I myślałam, że to będzie prawdziwy jeans i nawet tak wyglądało na zdjęciu. No ale na zdjęciu to wiadomo, wszystko wyglądać może różnie. A to jest taki leggings, więc za dziewiętnaście funtów leggings to chyba jest trochę drogo, bo za prawdziwy jeans to jeszcze można by dać te dziewiętnaście funtów. Um, a spodnie jak spodnie, ciemny taki um, ciemny granat, no i właśnie ten materiał taki legginsowy, taki wiecie, taki rozciągliwy troszkę, więc yy, nie wiem, będę je później mierzyć. Jeszcze ich nie mierzyłam właściwie tych jeansów. Prosta nogawka, ja takie lubię właśnie, prosta, zwężona nogawka na dole, więc ym, nie wiem nawet czy rozmiar, bo to jest dwunastka, czyli czterdziestka, więc rozmiar powinien być dobry, może nie będą wisiały, wiecie, na udach, bo czasami tak się zdarza, no nie wiem. Później przymierzę te, te, te leginsy i zobaczę. Synek wylał trochę baniek, czekajcie.
Dobra, stanik. Stanik kupiłam w rozmiarze trzydzieści cztery C push-up. Nie wiem, czy nie będzie troszeczkę za malutka ta miseczka, może odrobinę, ale w każdym bądź razie, co już mi tak on wygląda. Bardzo mi się podoba ten, wiecie, ta, ta koronka na dole, tylko zobaczcie, ta struktura na jednej z poduszek, z, z miseczek, jest jakieś takie, nie wiem, takie odciśnięta taka struktura jakaś, nie wiem, ta jest całkiem płaska, całkiem gładka, a ta jest jakaś nieudana, no nie wiem. Jakbym założyła jakąś obcisłą bluzkę taką, wiecie, cienką, no to by było widać tą strukturę tutaj na tej miseczce, bo myślę, że teraz to widać. Nie wiem, co to jest znowu, no. Nie podoba mi się ta struktura tutaj, albo może to jest ta wkładka tam w środku, ona się nie wyciąga. No nie, ona się nie wyciąga, ta wkładka, więc, więc już jestem niezadowolona, nie wiem. Przymierzę go, jeżeli będzie ładnie leżał, to może zostawię, a, a może po prostu wymienię. Ten jest jakiś taki, widzicie, no wybrakowany, no, no, no jedna miseczka nie poszła nie tak, no wiesz, osiem funtów kosztował z jakiejś tam, z tej książeczki wyprzedażowej, nie? No nie, na ubraniówce Avonowej to naprawdę, no prawie za każdym razem to jestem zawiedziona, szok. Dobra. Dalej. Yy, sąsiadka zamawiała z katalogu czwartego, nie piątego, z tego względu, że ja jej daję katalog do tyłu jeden. <laughs> Gdyż ona mi kiedyś katalog tak przytrzymała długo, że w ogóle nic nie zamówiła i katalogu mi nie oddała, on mi był potrzebny, miałam tylko jedną sztukę i potem stwierdziłam, że, że to jest bez różnicy, czy da mi katalog jeden do tyłu będę jej dawała, czy, czy, czy ten bieżący, bo jej to nie robi różnicy. Znaczy, tak sądzę, że to nie robi różnicy, więc stwierdziłam, że jak dam jej katalog do tyłu, a ona go przytrzyma, to mi to, wiecie, nie zaszkodzi w żaden sposób. No i, no i tak sobie zamawia, więc zamówiła sobie taki primer do wąsika chyba, takie dwie, dwu, do dwa pięćdziesiąt chyba kosztował. Um, większy, mniejszy, takie coś. Dalej zamówiła sobie serum, takie podwójne chyba, bo to było Dual Elixir, tak, taki pod, w, taka butelka, wiecie, na dwa podzielona. Nie wiem, czy to jest na dzień i na noc. Czekaj, Sebastian, no nie, no. Nie otwieraj teraz tej szufladki, synuś. Czekajcie, no bo koniecznie chcę tą szufladkę. Śpieszę się jak mogę, żeby Sebastian jak najmniej marudził, w każdym bądź razie. No i ten eliksir kosztował aż dwadzieścia funtów. Powiem Wam, że u nas w Anglii to są bardzo drogie takie kosmetyki, te, te takie pielęgnacyjne. Z Anią to już w ogóle no dwadzieścia funtów, no to dla mnie to trochę szok, no ale dobra. Yy, no sąsiadka sobie zamówiła, także okej. I oczywiście dzwoni telefon, no zaraz coś nie trafi, dobra, czekajcie, odbiorę. No zawsze ktoś zadzwoni, jak nagrywam, no. A tak to dwa tygodnie nagrywałam, mógł wtedy dzwonić, nie? Dobra. I to tam wam pokazywałam, teraz już nawet widzicie, zapomniałam. Eliksir, no dobrze, skończyliśmy na eliksirze. Zamówiła sąsiadka, coś tam jeszcze zamawiała. Aha, ten kremik sobie zamówiła, taki duży chyba do wszystkiego. Chyba trzy funty kosztował. Awokado. Zamówiła jeszcze sobie scrub do twarzy z tej serii Clear Skin.
A nie pamiętam ile kosztowało, ale też nie był jakiś drogi, dwa pięćdziesiąt chyba. No i chyba to wszystko, co ona sobie zamówiła. Dalej ja wzięłam mgiełkę taką do ciała Celeb, gdyż mam już jedną i ja ją, ja nią w sumie e, sobie spryskuję przedpokój, czy tutaj pomieszczenie. Mi się podoba ten zapach, tak wiecie, w, w powietrzu. I, I mojej koleżance też się bardzo spodobała, więc stwierdziłam, że kupię dla niej, dwa funty kosztowało w wyprzedażówce, więc stwierdziłam, że właśnie jej sprezentuję na nowy dom, jak zrobię jej taką, wiecie, paczkę, to jej też tam dorzucę. No bo kupili dom i się w sumie robią remont, wprowadzili się, więc, więc będę musiała coś takiego dla niej przygotować. I wzięłam też um, żel pod prysznic y, dwa w jednym dla mężczyzn, gdyż on był, to jest nowy zapach, który wyjdzie w katalogu bodajże siódmym i wzięłam go jako jakiś tam gratis <clears throat> dla, dla sąsiadki może. Taki zapach kaktus. Ok. Wzięłam też z tej nowej serii żel do mycia twarzy, gdyż to ja wzięłam peeling, zamówiłam wcześniej z, właśnie z tej nowej serii i mi się on spodobał, więc zamówiłam sobie jeszcze żel taki na wodzie micelarnej do skóry wrażliwej, więc zobaczymy, jak się sprawdzi. I wzięłam też do każdego rodzaju skóry znowu, ale z tej jakby samej serii. Co tu jest? Power Shower Cleanser to jest, um, zmywa makijaż. Można go używać do mycia twarzy, do zmywania makijażu i jako maska, takie na chwilę nałożone, też może służyć jako maska do twarzy, więc nie wiem, będę to próbowała, zobaczymy, jak to będzie zmywało ten makijaż. Co tu jeszcze mam? Gazetki, gazetki, aha, no i ten tusz do mnie przyszedł, który właśnie miał być w ostatnim zamówieniu. Powiem Wam, że ja już sobie dzisiaj rzęsy nim wymalowałam i on jest też ważny trzy miesiące i on też jest dość suchawy już na samym początku, chyba tak jak tamten Geniusz. Chociaż szczoteczkę ma fajną, bo powiem Wam, że mm, ma takie drobne ząbki, one są silikonowe bodajże. Ma takie drobne ząbki, bardzo ładnie rozdziela to rzęsy, tylko że mm, no moje rzęsy nie są jakieś super raśne do, wiecie, do, do testowania w ogóle tuszy, ale możecie sobie popatrzeć, że mm, no tak one wyglądają. Całkiem nieźle, chociaż mm, za tą cenę, co on kosztował, to nie wiem, to nie wiem, chyba go zwrócę, no bo właśnie on jest dość suchawy i podejrzewam, że będzie bardzo szybko schnąć, więc nie wiem, jeszcze go popróbuję i, i się jeszcze zastanowię nad nim, czy go zostawię, czy go zwrócę. I zamówiłam też tą pomadkę z tej nowej serii, która teraz u nas wyjdzie, w którym katalogu? Chyba w siódmym. Zamówiłam jeden kolor i dostałam jedenaście próbek gratis. Tak wygląda opakowanie, takie dość ładne. Ja cztery dziewięćdziesiąt zapłaciłam za nią i wybrałam sobie kolor taki dość bardzo dzienny, chyba neutralny można powiedzieć. Um, Jest bardzo kremowa, ona jest matowa, czy ma być matowa, ale jak na razie jest taka jakby leciutko satynowa, nie wiem, jak będzie na ustach, może się ten kolor, wiecie, trochę wyschnie, może być inaczej, ale um, okej. No i tutaj mam te właśnie próbeczki, wszystkie jedenaście kolorów. Nie wiem, czy zrobić Wam jakiś test wszystkich kolorów, pokazać je na ustach, jak one wyglądają, czy, czy, czy to nie ma sensu, nie wiem, dajcie znać. Jakbyście chciały, to bym taki filmik osobny nagrała z tymi kolorami, jak one się prezentują na ustach, a jak nie, to nie wiem. A jak nie, to nie. <laughs> Dobra, kończę już, chyba wszystko Wam pokazałam. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam. Patrzę, w tym kartonie już nic nie ma, więc chyba okej, chyba wszystko pokazałam. O, synek też papa już robi, już widzi, że kończę, więc widzimy się już niedługo w następnym filmiku. Pa!